Jak wyglądają główne różnice między tym systemem polskim a systemem hiszpańskim? No w Polsce mamy indywidualne kubły, każdy ma na swojej posesji lub też na osiedlu, tak? Z reguły są to zamknięte na klucz śmietniki, tylko ci mieszkańcy danej posesji mogą tam wyrzucać, one są jakoś tam pilnowane, rozliczane, każdy ma swój kluczyk. Tutaj, tutaj to wygląda zupełnie inaczej. Tutaj kubły są ogólnodostępne i one stoją na ulicach, czyli na posesjach nie ma żadnego kubła, nie ma kubła na zmieszane, nie ma kubła na bio, po prostu tego nie ma. My mamy tylko te śmieci w domu, gromadzimy tyle co w domu i powiedzmy, jeżeli jest kilka osób, no to codziennie te śmieci trzeba wynieść do tych koszy, które tutaj stoją jakieś sto pięćdziesiąt dwieście metrów. Z reguły w tej odległości mamy, mamy tą czwórkę tych kubłów, gdzie możemy wszystkie te śmieci praktycznie wyrzucić. Na osiedlach jest dokładnie tak samo. Na zamkniętych osiedlach jest dokładnie tak samo, nie mają swoich koszy, tylko po prostu korzystają z tych koszy ogólnodostępnych. I e, śmieciarki przyjeżdżają praktycznie codziennie, może co drugi dzień i te kosze automatycznie, jak gdyby ta jedna osoba przy pomocy tego H D S-u, on tam się bokiem ustawia, zaraz zobaczymy, jak to wygląda, bokiem się ustawia i opróżnia taki kosz. Oczywiście są specjalistyczne samochody, są inne samochody do butelek. Butelki są y, opróżniane dużo rzadziej, bo one się po prostu dużo rzadziej napełniają. One są z reguły, jak są pełne, to w ten czas taki samochód przyjeżdża, to może być nawet raz na dwa tygodnie i w ten czas taką albo to wymienia, albo to opróżnia, w zależności od jakby systemu, który ma. I natomiast te takie do ogólnych, do, do zmieszanych, to praktycznie co drugi dzień, czy nawet codziennie są opróżniane i to też robi jedna osoba. Natomiast jeżeli chodzi o opłaty, no opłaty to są w cenie, w cenie podatku tego lokalnego, tak, w podatku od nieruchomości. Ja nie mam osobnej opłaty, czyli tutaj nikt nie ma osobnej opłaty za śmieci. To są wszystko opłaty w ramach, w ramach podatku i tak naprawdę ja nie wiem, ile te śmieci kosztują. W Polsce oczywiście są, no jest ustawa, są różne systemy naliczania tego, w każdym razie od ilości osób, od, nie wiem, czy od zużycia wody, no jest ileś jak gdyby kryteriów i tam każdy dostaje swoją wycenę, tak, ile ta posesja płaci za śmieci. I każdy widzi, ile płaci, natomiast tutaj nie. Tutaj każdy po prostu wyrzuca te śmieci, które ma, do ogólnie dostępnych koszy i, i tak to funkcjonuje. W Hiszpanii posesje są z reguły malutkie, już nie mówię o apartamentach, które też nie są zbyt duże. W związku z tym my nie mamy indywidualnych kubłów, no, kubeł na odpady zmieszane, czy kubeł na odpady bio, tak jak jest to w Polsce. Tak? W Polsce mamy kubeł, osobno kubeł na zmieszane, osobno kubeł na bio. I potem jeszcze często mamy czy to worki, czy to kubły na te posegregowane, czyli plastiki, szkła i, i papier. Tutaj nie ma. Tutaj po prostu śmieci te zmieszane na mnie czekają i zaraz wyniosę je do kubła. Natomiast taką segregację szybką, podręczną, domową, to po prostu robimy na miejscu. Albo mamy jakiś jeden karton, do którego wszystko wrzucamy, a potem wrzucamy do odpowiednich kubłów, albo po prostu już sobie segregujemy do jakichś tam odpowiednich worków czy odpowiednich kartoników, na przykład w domu. To jak kto chce praktycznie. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o odpady bio, to wrzucamy je, te małe takie odpady bio, skorupki od jajek, tak jakieś resztki owoców czy warzyw, to wrzucamy je do zmieszanych. Natomiast na przykład takie grubsze, jak tutaj będę obcinał te tuje czy tą bugenwillę, no to w ten czas pakuję je do osobnych takich zielonych worków i zostawiam je przy kontenerach i w ten czas oni to po prostu zabierają. Natomiast takich normalnych bio, no to za dużo tutaj nie ma. Odległości do tych pojemników ogólnie dostępnych to, to jest jakieś sto pięćdziesiąt dwieście metrów. Z reguły żadna z posesji nie ma dalej. One są dosyć gęsto rzeczywiście rozmieszczone, nawet bardzo gęsto. I no, jak popatrzymy na ulicę, to można powiedzieć śmiało, że one szpecą, tak? No bo po prostu są duże pojemniki, które stoją na ulicach. No ale taka tutaj jest, taka tu jest zasada i tak to tutaj działa. Poza tym tak zwane śmieciarki, czyli te samochody, które zabierają te śmieci, to one są obsługiwane przez jednego człowieka. To są takie H D S-y. Ten człowiek przyjeżdża i po prostu sam no, takim wysięgnikiem ładuje to wszystko. Tutaj nie ma żadnych dodatkowych osób. On to wszystko ładuje po prostu sam. Także to też są oszczędności, jeżeli chodzi o no, pracę ludzką. No, praktycznie już tutaj dochodzę do tych, do tych pojemników. No i teraz będę wrzucał szkło, będę wrzucał do tego oczywiście. Tutaj mam, tu mam zmieszane. To wrzucę mój worek. One jeszcze tak działają tutaj, że można sobie praktycznie poradzić jedną ręką. To, to się otwiera w ten sposób. Więc można mieć po prostu obie ręce zajęte, się nogą to podnosi. Eee. Te odpady plastikowe, no to tak się wrzuca. Chyba że ma się je w worku. No to w ten czas się wrzuca w worku. A ja praktycznie, a jeszcze są tutaj niebieskie, to są, no też z tej strony można otworzyć, jak widać pełen. O. Tak to mniej więcej wygląda. No i teraz resztę, ponieważ tu mam tylko plastiki, to To wrzucę tak. A ten karton to po prostu muszę, muszę, karton to muszę dołożyć tutaj. A, może go zgnieciemy. Śmiało możemy go tutaj. No. I to tak mniej więcej wygląda. To tak mniej więcej wygląda na drodze. Jak popatrzymy sobie, to, to z reguły drogi mają właśnie takie miejsca postojowe, no to to zajmuje trochę tych miejsc postojowych. I e, myślę, że w odległości możemy się przejść pieszo. Przejdziemy się w tamtym kierunku, to zobaczymy, że to naprawdę już za sto pięćdziesiąt dwieście metrów tam jest kolejny taki, kolejne takie miejsce. Zaraz wam tutaj pokażę. Nawet nie trzeba daleko iść. No, przeszedłem dosłownie pięćdziesiąt metrów i tutaj zaraz wam pokażę. O, tam, tam już przy końcu ulicy jest kolejna taka czwórka. To są z reguły cztery takie, takie pojemniki, czyli na szkło, na plastiki, na zmieszane i na papier. Czasami zdarzają się jeszcze dodatkowo, ale to nie w każdym miejscu, to są dodatkowo jeszcze na jakieś rzeczy, na buty, na taką używaną odzież po prostu. To też osobno się segreguje i też są na to osobne pojemniki. No tak jak się mniej więcej staniemy na ulicy, to tak widać, że co, co dwieście metrów one stoją. Tam dalej w dół też stał jeden. Jak się obrócimy tutaj w tą stronę, tam, tam gdzie pani biegnie, tam też taka czwórka stoi. Także co dwieście metrów. Tu wszedłem w tą uliczkę, ta uliczka nie jest długa i na samym końcu tej uliczki są kolejne takie. Także tutaj to jest, powiedzmy, no, usiane takimi kubłami i to jest o tyle wygodne, że no po prostu każdy ma do tego dostęp. Tutaj za tym murem znajduje się tak zwane Punto Limpio w Torrevieja, czyli to jest taki punkt, jak u nas to się nazywa, punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, czyli P S Z O K. No to tutaj właśnie jest coś, co się, odpowiednik takiego P S Z O K-a, to się tutaj nazywa Punto, Punto Limpio. Tutaj się te wszystkie śmieci przywozi i tak naprawdę segreguje. Przy czym system w Hiszpanii jest zdecentralizowany, czyli nie ma jednej takiej ustawy śmieciowej, jaka jest w Polsce, która mówi, że tam jest pięć frakcji. Ostatnio chyba doszły jeszcze też odzież i obuwie i to wszystko trzeba segregować. Nie można na przykład odzieży, obuwia wrzucać do zmieszanych i to reguluje jakby w tej chwili ustawa.
Natomiast w Hiszpanii takiej ustawy centralnej nie ma, to jest regulowane na poziomie, powiedzmy, prowincji. Więc prowincja Alicante ma określone tutaj przepisy, każda prowincja może mieć troszeczkę te przepisy inne. Tutaj w prowincji Alicante, tak jak mówiłem, te kosze są ogólnie dostępne. To wszystko potem się przywozi właśnie tutaj za ten mur i już częściowo oczywiście posegregowane i potem następuje dodatkowa segregacja. Natomiast oczywiście zawsze są jakieś takie śmieszne czy patologiczne historie. Parę lat temu to była głośna sprawa na całą Hiszpanię. Torrevieja ma około stu tysięcy mieszkańców, a doliczono się chyba większej ilości materacy, które, które leżały gdzieś właśnie przy tych koszach, niż liczba mieszkańców. Co się okazało? No, Torrevieja właśnie ma tutaj taki punkt segregacji i reutylizacji, który potrafi reutylizować materace. A to nie jest taka prosta rzecz, bo materac ma materiał, ma gąbkę, ma sprężyny metalowe. To wszystko trzeba odpowiednio oczywiście rozdzielić, posegregować, więc to wymaga jakichś tam maszyn specjalistycznych. No i to było jedyne miejsce w okolicy, tutaj w, w promieniu pięćdziesięciu kilometrów. I co się okazało, że ludzie po prostu z tego promienia pięćdziesięciu kilometrów przywozili materace do Torrevieja i je po prostu porzucali na ulicach. Dlatego, że Torrevieja sobie z nimi e, jakoś tam radziła. No, ktoś zrobił jakąś inspekcję, okazało się, że tych materacy jest olbrzymia ilość, potem zainstalowali kamery i się okazało, że w nocy po prostu przyjeżdżają samochody z okolicznych gmin, miast, miasteczek, które przywożą olbrzymie ilości materacy i po prostu zostawiają na ulicach, ponieważ Torrevieja potrafiła sobie z tym poradzić. No więc takie patologie oczywiście też występują. Są takie miejsca, gdzie praktycznie można przywieźć każdą, yy, każdą rzecz, taką niepotrzebną rzecz typu stary telewizor, jakieś łóżko i tu zostawić i praktycznie to znika w ciągu dwudziestu czterech godzin. Ja czasami miałem rzeczy, które są naprawdę, wydawały mi się no nikomu niepotrzebne. Zostawiłem to, przejeżdżałem koło tego miejsca za parę godzin, tego po prostu już nie było. Więc to jest też ciekawe, że są takie miejsca, gdzie, gdzie praktycznie można zostawić co się chce i, i to znika.